Zachęcamy do skorzystania z naszej promocji GEP na 100. Do zgarnięcia PH Metr, który doskonale sprawdzi się w kontrolowaniu pH przy wykonywaniu wielu zabiegów. Co trzeba zrobić, żeby otrzymać prezent? To proste. Wystarczy kupić produkty Green Eco Poland w sklepie internetowym albo w punktach sieci dystrybucji oraz hurtowniach lub sklepach w ilości minimum 100 litrów lub kilogramów, z wyjątkiem produktów należących do linii King Life i Green Plant. Kolejny krok to wysłanie do nas potwierdzenia zakupu, czyli faktury, na adres mailowy bądź na adres firmy. Potem wystarczy już tylko czekać na kuriera z przesyłką. Promocja trwa do końca sierpnia lub do wyczerpania puli nagród. Regulamin promocji znajdziecie na naszej stronie internetowej www.sklep.greenecopoland.pl/regulaminy. Serdecznie zapraszamy do udziału w promocji.